Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj, tak jak widzicie, w nieco innej formie. W końcu pozbyłam się moich bardzo zniszczonych, choć pięknie długich, ale niestety bardzo zniszczonych włosów. Mam nadzieję, że wygląda to ok. Dajcie mi znać. Ja jestem bardzo, ale to bardzo zadowolona, więc to jest chyba najważniejsze. Poza tym mam też wrażenie, że może tak trochę młodziej wyglądam, a przynajmniej mam taką ogromną nadzieję. Kochani, dzisiaj chcę pokazać Wam kosmetyk, który zaczęłam używać jakiś czas temu, o którym wspomniałam Wam kilkakrotnie. Pytałyście mnie, czy zrobię filmik na ten temat, więc jestem. I opowiem Wam o produkcie do oczyszczania twarzy, który zaczęłam używać, teraz już będzie 3, może nawet już 4 tygodnie temu. Coś, co bardzo ładnie wyleczyło moje niedoskonałości, coś, co no, świetnie moim zdaniem oczyszcza moją cerę i coś, co jeśli Wy macie podobne problemy, jakie i ja miałam, ponieważ moja skóra była no, dość zanieczyszczona, miałam problemy z pojawiającymi się niedoskonałościami przez dobre 4-5 tygodni, może nawet troszeczkę dłużej. Nie potrafiłam sobie poradzić z środkami, które używałam do tej pory, więc postanowiłam, że trzeba coś zmienić. Zmieniłam tylko i wyłącznie środek do oczyszczania twarzy. Moje wszystkie kremy, wszystkie toniki, wszystkie, wiecie, witaminowe spraye, które używam, są nadal takie same jak w pielęgnacjach, które Wam pokazałam, które są już na moim kanale. To jest jedyna różnica, to jest jedyna zmiana, jaką wprowadziłam. I ponieważ jest to, <clears throat> przepraszam, ponieważ jest to produkt oczyszczający, kochani, w związku z tym logiczne jest, że odsunęłam produkt, który używałam do oczyszczania do tej pory i był to żel oczyszczający do twarzy z firmy My Skin Matters, który jest produkowany dla sieci supermarketów Sainsbury's. Ja na temat całej linii zrobiłam też filmik bardzo dawno temu, kiedy zaczęłam ich używać. Używałam tych kosmetyków w zeszłym roku przez cały rok i wierzcie mi, to są naprawdę świetne kosmetyki w bardzo dobrej cenie, w bardzo niskiej cenie i naprawdę ja do tej pory uważam, że są to kosmetyki bardzo dobrej jakości w stosunku do ceny i broń Boże nie mówię, że ten żel jakoś mi zaszkodził, czy przestał działać, przestał oczyszczać moją skórę. On ją nadal oczyszczał, natomiast ja doszłam do takiego momentu, w którym to nie było wystarczające oczyszczanie dla mojej cery. Ja go nadal okazjonalnie używam, bo w tym momencie staram się troszeczkę ten nowy produkt używać tylko raz dziennie zamiast, wiecie, do oczyszczania i porannego, i wieczornego, ponieważ jest on głęboko oczyszczający. I myślę, że już jestem na takim etapie, gdzie te wszystkie niedoskonałości zniknęły, zagoiły się, że tak powiem, i w tym momencie chcę tylko po prostu oczyszczać moją skórę, żeby zapobiegać powstawaniu nowych. Oczywiście wiadomo, jak to nasza cera reaguje na różnego rodzaju czynniki zewnętrzne, reaguje na zmiany hormonalne w naszym ciele, więc to też nie jest tak, że produkt do oczyszczania będzie tym takim świętym naszym środkiem, który będzie działał w taki sposób, że no, ta skóra będzie cały czas taka piękna i taka gładka i chyba nie znam osoby, która nie miałaby problemów z cerą, okazjonalnie oczywiście, i ja jestem jak najbardziej świadoma tego, że okazjonalnie coś tam mi wyskoczy, no nawet tutaj znowu mam taką małą niedoskonałość, ale takie jest życie i to jest małe, mój produkt do oczyszczania bardzo ładnie sobie z tym radzi, bardzo ładnie to zaczął już zasuszać, także wiecie, zdarza się. Jestem tego świadoma, tak jak mówię, zmiany hormonalne w naszym organizmie mają ogromny wpływ, przynajmniej na moją cerę, na stan mojej cery i ja jestem tego absolutnie świadoma. Także to tak, żebyście wiedzieli, o co chodzi. I tak, kochani, co to jest? To nie jest nic innego jak taka starodawna kostka mydła. Mogłoby się wydawać, że w dzisiejszych czasach wszyscy mówią nam: pamiętaj, do oczyszczania twarzy absolutnie nie używaj mydła. No i to jest prawda. Nie mówię tutaj o takim mydle, które można kupić za, nie wiem, no tutaj w Wielkiej Brytanii za funta, czy w Polsce za 5 złotych. Nie mówię tutaj o takim regularnym mydle, które dużo ludzi jeszcze w dzisiejszych czasach używa do mycia całego ciała. Broń Boże. Mówię tutaj o mydle, które jest zbalansowane, które jest przeznaczone do mycia twarzy i które ma w sobie składniki oczyszczające. I jest to kostka mydła węglowego. Zachowałam sobie opakowanie i wiecie co? Wiecie, jak to jest, kiedy chcecie coś, włożycie coś gdzieś, schowacie gdzieś w bezpieczne miejsce, bo chcecie, żeby nie zaginęło. I ja jestem taką osobą, która dużo rzeczy odkłada w bezpieczne miejsca, tylko że to są różne bezpieczne miejsca. I często jest tak, że to jest tak bezpieczne miejsce, że ja potem nie mogę tego znaleźć. Przyznaję się. Jestem okropna w tym względzie. I tak się niestety stało z opakowaniem, które odłożyłam, żeby właśnie nagrać ten film. Więc nie pokażę Wam opakowania. Wystawię Wam zdjęcie w tym momencie. Ja to mydło kupiłam w Boots, w sklepie Boots i zostawię Wam linka do strony, który Was bezpośrednio powinien zabrać do tego mydła, żebyście też mogli sobie kliknąć, zobaczyć co i jak wygląda. I kochani, ja mogę Wam tylko je pokazać w takim pojemniku, w jakim ja je trzymam. Ja je trzymam w takim zwyczajnym pojemniku z Wilkinsona. To jest pojemnik na mydło. Kostka wygląda tak. Jak widzicie, używam, jest nieco zużyta. I tak to wygląda. I teraz tak, to jest kostka, która w swoim składzie ma węgiel, jak i różnego rodzaju inne minerały. No i dlatego też miałam mieć opakowanie, żeby po prostu było mi łatwiej Wam poczytać co i jak, ale wstawię tutaj Wam opis, co znajduje się w tym mydle, żebyście sobie mogli zobaczyć, jakie ma składniki i tak dalej. Co ja mogę osobiście powiedzieć, bo chyba to jest ważniejsze, bo nie każdy zna się na tym, zresztą ja też się nie znam na składach, słuchajcie, nie pytajcie mnie. Co ja Wam osobiście mogę powiedzieć o tym mydle, to to, że ma ono bardzo, ale to bardzo silny zapach. I ja teraz jak trzymam to mydło, to zamknę. <laughs> To czuję. To jest zapach typowo taki ziemisty. Ja to opisuję jako jakbyście sobie, nie wiem, w ręce wzięli garść takiej ziemi z ogródka. I to jest właśnie taki zapach, taki mineralny, ziemisty, pewnie trochę węglowy, pewnie od tego jest ten zapach głównie. Więc jeżeli jesteście wrażliwi na zapachy, to wiecie, ostrożnie, bo to jest naprawdę bardzo silny zapach. Mnie osobiście on z początku przeszkadzał i to bardzo. No ja musiałam tak wstrzymywać powietrze podczas mycia, bo jest to zapach bardzo silny. Natomiast on nie zostaje na skórze absolutnie. Oczywiście czujecie podczas mycia. W momencie, kiedy spłukujecie, wszystko znika. Także to nie jest coś, co zostawia zapach na waszej skórze. Także jeżeli jesteście w stanie przetrwać 30 sekund oczyszczania, będzie ok. Pomijając zapach, mydło pieni się dość dobrze. Ja lubię używać gąbeczki, ale równie dobrze możecie po prostu spienić je palcami i po prostu masować skórę w ten sposób, bo pieni się całkiem przyzwoicie. Wstawię Wam filmik, jak ja oczyszczam moją skórę.
Ponieważ zanim kupiłam to mydło, czytałam dużo opinii na ten temat, które są zostawione na stronie Boots i wiem, że sporo osób narzekało na to, że jest to produkt wysuszający ich skórę i że po prostu im się nie sprawdził. I teraz tak, kochani, ja, tak jak Wam wspomniałam na początku, nie zmieniłam niczego innego w mojej pielęgnacji. Używam tych samych kremów, używam tych samych toników, generalnie wszystkiego tego samego, co używałam wcześniej. I nie miałam żadnych problemów. Nie miałam problemów z wysuszoną skórą, do tej pory nie mam problemów z wysuszoną skórą. Więc bardzo istotne jest, żebyście mimo takiego właśnie, albo właśnie podczas takiego bardzo intensywnego oczyszczania, wciąż nawilżali swoją skórę. Nawilżanie jest bardzo ważne. Nieważne jak silny macie trądzik i jak bardzo wydaje Wam się, że powinniście wszystko wysuszyć na wiór, nie. Pamiętajcie, że nawet przy bardzo silnym trądziku oczyszczanie, owszem, ale wysuszanie to jest zupełnie co innego. I to jest ogromne nie, nie i nie. To jest ogromny błąd. Musicie nawilżać swoją skórę. Oczywiście, wiadomo, najważniejsze jest odpowiednie dobranie kremu. Więc jeżeli macie dobry, nawilżający krem, który nie będzie Was zapychał, który nie będzie Wam robił żadnych niespodzianek na skórze, to wszystko będzie w porządku.
I to tyle, kochani. To mydło w Boots kosztuje 6 funtów, więc no trochę na takiej wyższej, że tak powiem, stopie, jeśli chodzi o cenę produktu do oczyszczania, natomiast uważam, że 6 funtów to nie jest jakaś ogromna tragedia. A przy takich efektach, jakie no ja mam, że skóra jest naprawdę czysta, to te 6 funtów to było bardzo dobrze wydanych 6 funtów. No i to tyle, kochani. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie, za to, że jesteście ze mną. Mam nadzieję, że macie tak piękną pogodę, jaką my dzisiaj mamy. I jeżeli tak, to uciekajcie, słuchajcie, z domu, wyjdźcie na świeże powietrze, odetchnijcie troszeczkę, chociaż wiem, że no w Polsce mieliście dość wysokie temperatury, więc może nie róbcie tego w środku dnia. Wczesnym rankiem albo późnym popołudniem jest bezpieczniej. Ale generalnie, słuchajcie, cieszcie się słońcem, kochani. Życzę Wam miłego dnia, miłego popołudnia czy wieczoru, zależy kiedy mnie oglądacie i mam nadzieję zobaczymy się już niedługo w moim następnym filmie. Pa, pa!